Witam Was, lwy, i zapraszam na horoskop na miłość na najbliższe cztery tygodnie. Pomyślcie teraz o osobie, z którą chcielibyście mieć układ partnerski. To jest właśnie ten moment. I zobaczymy, jak się będzie układać. Wypadła mi, chciała się odwrócić czwórka mieczy, a to oznacza, że któraś ze stron jest zmęczona, że chciałaby odpocząć sobie. Zobaczmy, jak to wygląda po waszej stronie. Zupełna zmiana mi się tutaj pokazała. O, to jesteście wy, no tak. I ta druga strona. Co wam mogę powiedzieć, kochani, że nieciekawie mi się tutaj ten układ pokazał dla was, <clears throat> ale też pamiętajcie, że to jest czytanie na miesiąc. I czasami tak jest, że no, w tych uczuciach, w, ty, w związkach są tak zwane sinusoidy. Raz jest dobrze, raz jest gorzej. No i teraz te cztery tygodnie raczej tutaj widzę taki spadek, idziecie w dół. Czego to może dotyczyć? Zaczynając od Was. Zupełna zmiana postrzegania mi się pokazała w Waszej głowie. Tak jakbyście zupełnie zmienili swój sposób myślenia dotyczący tej drugiej osoby. Albo patrzycie na, na tą drugą osobę i widzicie zupełnie kogoś innego. Coś tutaj mi się... Ym, taka, taka zmiana mi się pokazała, tak jakby coś umarło, ale też z drugiej strony, jak coś umiera, to robi miejsce czemuś nowemu i tutaj się pokazuje nadzieja, tak? Ta róża piękna. Potrzebujecie trochę czasu, potrzebujecie czasu, żeby sobie to wszystko poukładać, żeby, żeby ta czwórka mieczy, która wcześniej już się pokazała, tutaj się zrealizowała, czyli przynajmniej te cztery tygodnie, też taka informacja dla Was, nie podejmujcie w ciągu tych czterech tygodni takich wiążących decyzji, bo w momencie, kiedy Wy macie śmierć w głowie, w myślach, to znaczy, że to wszystko się jeszcze... Mm, materializuje tak jakby w te, te wasze myśli jeszcze, jeszcze nie są do końca ogarnięte. A mam tutaj pokazane, że wy gdzieś tam już się odwracacie powoli od tej osoby, chcecie gdzieś iść do świata i tacy trochę obrażeni jesteście i też tak się zachowujecie, tak jakbyście czuli się rozczarowani, zdradzeni nawet. I w ukryciu jest pokazana karta dania sobie szansy, propozycji. <clears throat> Ale tak jak mówię, jeżeli rzeczywiście ta propozycja dotyczy nawet rozstania, czy, czy tego, żeby każdy poszedł swoją, w swoją stronę, to jeszcze wstrzymajcie się, poczekajcie chwilę, ok? Co mam natomiast po tej drugiej stronie, też nie jest ciekawie, dlatego że u Was jest totalna zmiana i tutaj jest też totalna zmiana. Karta bramy, sąd ostateczny. O, mam wrażenie, że ta druga strona już podjęła decyzję. Czuję się samotna bardzo przy Was. Taka samotność we dwoje mi się pokazała, pustelnik, pustelnik w sercu, ale to też oznacza, że ta druga strona też potrzebuje czasu. Także dajcie sobie te cztery tygodnie na wstrzymanie. Nawet możecie się tak umówić, jeżeli, jeżeli macie, macie taki, taki otwarty kontakt ze sobą, bo jedna i druga strona jest poraniona. Coś tutaj się, no niedobrego mi się tutaj coś dzieje. Ta druga strona robi sobie tak zwane listy zysków i strat. Zastanawia się, co bardziej jej się opłaca, czy zostać, czy, czy, czy gdzieś pójść w swoją stronę. I bardzo dużo mi się przede wszystkim tutaj po, po jej stronie pokazało e, takich fantazji, e, taki, takiego, czegoś takiego, że ona, ona sobie wyobraża nie wiadomo co. I teraz tak, albo dobrze by było porozmawiać na spokojnie i nawet się umówić, tak jak wcześniej mówiłam, żeby dać sobie jeszcze chwilę, te cztery tygodnie nawet, albo po prostu wytłumaczyć tej drugiej stronie, że nie ma się czego bać, nie ma się, nie warto po prostu też z, z tej, z tej drugiej strony, żeby ona sobie wyobrażała nie wiadomo co. Dlatego, że to was łączy właśnie te wyobrażenia. E, Nie jesteście osadzeni w rzeczywistości. To jest wasz problem. Gdzieś tam patrzycie zupełnie <laughs> gdzie indziej. Co was dzieli? Albo wypalone uczucie jednej ze stron, albo pojawienie się kogoś trzeciego. Rycerz kielichów. Także tutaj komunikacja do poprawy, tutaj rozmowa i też czas. Czas naprawdę jest waszym sprzymierzeńcem.
Sprawdzam te cztery tygodnie. Jeżeli tylko wytrzymacie te najbliższe dwa tygodnie, szczególnie ten, ten pierwszy tydzień tutaj mi się pokazał w taki w diable, to znaczy, że mogą być jakieś takie sprzeczki, niejasności, coś do, do wyjaśnienia, to potem na kolejne dwa tygodnie już od kwietnia to mi się jakoś prostuje. Także widocznie stan pokazał mi się na ten moment. Nie jest dobrze w tym momencie, ale jak tylko wytrzymacie, to potem mam już króla kielichów, potem mam dziewiątkę kielichów, względne zadowolenie. Także powinno, powinno się to wyprostować do kolejnych, do kolejnego miesiąca. Mam nadzieję, że wasza cierpliwość, taka wewnętrzna mądrość sprawi, że przezwyciężycie tę trudną sytuację, która teraz was czeka w ciągu tego miesiąca. Trzymam za was mocno kciuki. Mam nadzieję, że tak się stanie. Do usłyszenia. Pa, pa.